Dzień dobry Państwu. Witamy bardzo serdecznie w odcinku, który inauguruje wiosnę w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Opolu. Jak wiosna, to marzec, a jak marzec, to w polskim kalendarzu jedna z ważnych rocznic. A skoro rocznica, to musi być książka. Chcieliśmy Państwa dzisiaj zaprosić do lektury książki Sławomira Leśniewskiego Kościuszko. Rysa na pomniku. Książki, która, tak jak powiedziałem, ma też wymiar rocznicowy. dwudziestego czwartego marca obchodziliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym dwieście trzydziestą rocznicę rozpoczęcia wybuchu insurekcji. Insurekcji, która nosi swoją nazwę od nazwiska tego, który stanął na jej czele <clears throat> w randze naczelnika, Tadeusza Kościuszki. Insurekcji, która była ostatnim zrywem Polaków przed wymazaniem Polski z mapy Europy. Książka, która nie jest jednak w żadnym wypadku hołdem dla Kościuszki, ale nie jest też jego totalną krytyką. To, że przy tytule tej książki pojawia się rysa na pomniku, ale jednocześnie znak zapytania, jest oddaniem szacunku historykom. Historykom, z których prac Sławomir Leśniewski korzystał, korzystał w sposób niezwykle bogaty, ale też w sposób bardzo umiejętny po to, żeby pokazać to, w jaki sposób Tadeusz Kościuszko zapisał się w polskiej historii. Żeby pokazać to, dlaczego to właśnie on jest jednym z bohaterów amerykańskiej wojny o niepodległość. Dlaczego to właśnie jemu, jako jednemu z pierwszych, wręczono order, wtedy to jeszcze był medal Virtuti Militari. I dlaczego było tak, że w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym w zasadzie dla większości spośród tych, którzy uważali, że trzeba chwycić za broń, żeby walczyć o niepodległość, to właśnie on był tą postacią, która powinna stanąć na <clears throat> czele. Ta książka również pokazuje bardzo wiele wątków z prywatnego życia Tadeusza Kościuszki, takich, których większość z nas po prostu nie miała okazji się dowiedzieć, na przykład ze szkolnych podręczników, czy też z lekcji historii. Czyli na przykład tego, że Kościuszko był świetnym rysownikiem, że wśród tych rysunków, które tworzył, były nie tylko szkice fortów, które projektował, budynków, budowli, ale również kobiece akty. Że Kościuszko był osobą, który darzył ogromnym szacunkiem kobiety, ale nie miał szczęścia w miłości. Że wreszcie w życiu Tadeusza Kościuszki było takie wydarzenie, które nastąpiło po upadku państwa polskiego, kiedy może nie tyle hołd, który złożył ówczesnemu carowi Rosji Pawłowi pierwszemu, ale deklaracja, że nie będzie przeciwko niemu więcej występował. To, na ile ta deklaracja wpłynęła później na to, że miał bardzo negatywny stosunek do Napoleona Bonaparte, wtedy kiedy wielu wiązało z nim szanse, on uważał, że Napoleon Bonaparte nie jest tą postacią, z którą musimy wiązać się w walce o niepodległość. Proszę zwrócić uwagę, że mówiąc o Tadeuszu Kościuszce, mówimy o Postaci, która dzisiaj należy do najpopularniejszych. Jak spojrzymy na patronów ulic, to okazuje się, że ani Jan Paweł drugi, ani Józef Piłsudski nie prześcignęli Tadeusza Kościuszki wśród tych, którym te ulice są nadawane. Ale jednocześnie w polskim hymnie śpiewamy o Napoleonie Bonaparte, który dał nam przykład do walki o niepodległość. To, o czym miałem okazję Państwu powiedzieć, to zaledwie niewielki wycinek tego, o czym Państwo możecie przeczytać w tej książce. W książce, która, tak jak powiedziałem, nie jest hołdem dla Kościuszki, ale też nie jest jego totalną krytyką. Jest bardzo umiejętną próbą spojrzenia na to, jak na przestrzeni ponad dwustu lat historycy, a na początku tego okresu ci, którzy jeszcze znali Kościuszkę, opisywali tę postać. I może jest też tak, że często oczekujemy, że <clears throat> te postaci, których mamy jako patronów naszych ulic, czy też mamy ich na pomnikach, będą to postaci nieskazitelne, w każdym calu idealne. Ale czy ktokolwiek z nas taki jest? Nie. Kościuszko również taki nie był. I to stara się pokazać Sławomir Leśniewski w książce Z górnej półki, którą Państwo rekomendujemy, mówiąc do zobaczenia w kolejnym wiosennym odcinku.